W 2017 roku Oumuamua była pierwszym obiektem zaobserwowanym w naszym Układzie Słonecznym, o którym sądzi się, że pochodzi z innego miejsca. Ten dziwny obiekt został dostrzeżony 19 października 2017 roku przez teleskop obserwatorium Haleakala na Hawajach, gdy pędził przez Układ Słoneczny z prędkością 90 tysięcy mil na godzinę stosunkowo blisko Ziemi. Został nazwany Oumuamua, co w języku hawajskim oznacza zwiadowcę lub posłańca. Niektórzy astronomowie twierdzą, że jest to kometa, inni uważają, że to asteroida. Jednak Avi Loeb, astrofizyk z Harvardu, twierdzi, że Oumuamua nie jest ani jednym, ani drugim, a raczej pierwszym znakiem inteligentnego życia pozaziemskiego.